Ksiądz Jerzy Latawiec, proboszcz parafii świętego Stanisława, biskupa i męczennika w Czemiernikach. Parafia Czemierniki jest parafią dość rozległą. Rozciąga się na dwadzieścia kilometrów. Pierwsze zapiski pochodzą z tysiąc trzysta dwudziestego piątego roku. Kościół, przed którym stoimy, jest trzecim kościołem w Czemiernikach. Pierwszy kościół, właściwie miejsce jego nie jest zlokalizowane. Był to kościół poza miejscowością. Po nadaniu praw miejskich Czemiernikom został w tym miejscu wybudowany pierwszy kościół w mieście Czemierniki, drewniany, który nosił także tytuł świętego Stanisława, biskupa i męczennika.
Ja jestem sołtysem Czemiernik, Teresa Wierzbicka. Cieszę się, bo to miejscowość piękna, ludzie wspaniali. Ludzie są wspaniali, no przeważnie rolnicy. Mieszka się wspaniale też. No jest ładna miejscowość, ładny kościół, gmina, no, pałac, stawy, no wszystko mamy tu na miejscu, nie musimy nigdzie jechać, niczego szukać. Handel na takim jakim poziomie, no naprawdę, nic dodać, nic ująć.
Nazywam się Anna Arbaczewska. W Czemiernikach mam pasiekę około siedemdziesięciu rodzin. Zajmuję się dwadzieścia lat i od siedmiu lat jestem technikiem pszczelarzem.
W naszej gminie jest pięknie, odby- odbywają się różne imprezy, jest szlak turystyczny. W ostatnim czasie dużo budynków zostało odremontowanych, co wzbogaciło nasze dobro. Rozwijamy się, powstają nowe drogi, komunikacja jest coraz lepsza, panuje miła atmosfera, ludzie są dla siebie przyjaźnie nastawieni, są w sąsiedztwie, pomagają sobie wzajemnie. Jestem dumna, że pochodzę z gminy Czemierniki. Jest tu wspaniale mieszkać, nie zamieniłabym tego miejsca na żadne inne.